Trzy proste składniki wzmocnią Twoje erekcje w dziesięć minut. Niski poziom plemników może zostać podniesiony do poziomu młodego, dwudziestoletniego mężczyzny. Ta przypadłość to zaburzenie erekcji. Obecne dane pokazują, że wielu mężczyzn cierpi na tę dolegliwość, choć niewielu jest skłonnych o niej mówić. Badania wykazują, że choć większość uważa, że ten problem dotyczy tylko starszych mężczyzn, rzeczywistość wygląda inaczej. Czy wiesz, że aż pięćdziesiąt dwa procent mężczyzn w wieku od czterdziestu do siedemdziesięciu lat doświadcza zaburzeń erekcji w jakiejś formie? Co więcej, najnowsze dane wskazują, że dwadzieścia sześć procent mężczyzn poniżej czterdziestego roku życia również zmaga się z problemami z wydolnością. Taki wzrost jest wynikiem stylu życia, stresu, diety oraz zaburzeń hormonalnych. Zanim sięgniesz po leki na receptę czy inwazyjne procedury, istnieje łatwe i naturalne rozwiązanie. Możesz poprawić swoją sprawność dzięki trzem składnikom w zaledwie dziesięć minut, bez skutków ubocznych i zobowiązań. Pozostań z nami do końca, aby dowiedzieć się nie tylko o tych składnikach, ale także o kilku ukrytych wskazówkach i faktach, które zna niewielu. Ta wiedza może znacząco wpłynąć na Twoje rezultaty. Przejdźmy teraz do szczegółów, by odkryć, jakie to składniki i jak mogą pomóc Ci odzyskać siłę i wytrzymałość. Pierwsze jajka. Kiedy mówimy o wpływie jajek na zdrowie seksualne, wielu ludzi nie docenia ich korzyści. Większość wie, że jajka są dobrym źródłem białka, ale niewiele osób zdaje sobie sprawę, jak silnie wpływają na poziom testosteronu i wytrzymałość. Jajka są bogate w witaminy D, B sześć i cholinę, trzy kluczowe składniki poprawiające sprawność seksualną. Cholina obecna w żółtku stymuluje produkcję tlenku azotu, który rozszerza ściany naczyń krwionośnych, zwiększając przepływ krwi do penisa. To kluczowe dla osiągnięcia i utrzymania erekcji, ponieważ niski poziom tlenku azotu jest bezpośrednio powiązany z zaburzeniami erekcji. Według badań opublikowanych w American Journal of Clinical Nutrition, mężczyźni spożywający więcej choliny mają mniejsze ryzyko rozwoju zaburzeń erekcji. Jajka zawierają także alaninę, aminokwas zwiększający produkcję tlenu. Połączenie działania alaniny i choliny czyni jajka jednym z najpotężniejszych naturalnych produktów wspierających zdrowie seksualne. Co więcej, cholesterol w jajkach jest kluczowy dla produkcji testosteronu. Choć cholesterol bywa źle postrzegany, to bez niego organizm nie może wytworzyć odpowiedniej ilości testosteronu. W badaniach opublikowanych w Journal of Steroid Biochemistry and Molecular Biology wykazano, że mężczyźni jedzący dwa do czterech żółtek dziennie mieli o cztery procent wyższy poziom testosteronu niż ci, którzy unikali cholesterolu w diecie.
Z umiarem wprowadzenie jajek do diety może znacząco podnieść poziom testosteronu. Drugie kawa kawa to kolejny powszechny napój, który może mieć ogromny wpływ na wydolność seksualną. Główny składnik kawy, kofeina, stymuluje centralny układ nerwowy i bezpośrednio wpływa na układ krążenia, co jest kluczowe dla utrzymania silnych erekcji. Kofeina potrafi rozluźniać mięśnie gładkie tętnic, zwiększając przepływ krwi. Według badań Uniwersytetu Teksańskiego mężczyźni spożywający osiemdziesiąt pięć do stu siedemdziesięciu miligramów kawy dziennie, około jednej lub dwóch filiżanek, mają o czterdzieści dwa procent mniejsze ryzyko problemów z erekcją w porównaniu z tymi, którzy jej nie piją. Uważa się, że kofeina działa jako środek rozszerzający naczynia krwionośne, poprawiając funkcjonowanie naczyń, zwłaszcza w okolicach narządów płciowych. Kofeina może również poprawiać funkcję śródbłonka, czyli cienkiej warstwy wyściełającej wnętrze tętnic, co jest niezbędne dla prawidłowego przepływu krwi. Badania opublikowane w American Journal of Cardiology wykazały, że spożywanie kawy poprawia funkcję śródbłonka o dwadzieścia trzy procent, co prowadzi do silniejszych i bardziej regularnych erekcji. Kofeina może także zwiększać koncentrację i redukować lęk, co jest istotne, ponieważ stres często powoduje problemy z erekcją, szczególnie u młodszych mężczyzn. Badania w Journal of Psychopharmacology pokazały, że umiarkowani pijący kawę odczuwają o trzydzieści procent mniej lęku w stresujących sytuacjach, w tym podczas zbliżeń w porównaniu do osób niepijących kawy. Aby osiągnąć jeszcze lepsze efekty, warto połączyć kawę z ciemną czekoladą, która jest bogata we flawonoidy współdziałające z kofeiną w poprawie krążenia krwi. To połączenie może dać Ci niespotykaną przewagę. Trzecie banany. Banany są trzecim składnikiem znanym z wysokiej zawartości potasu, ale ich wpływ na poprawę wydolności seksualnej nie zawsze jest doceniany. Potas jest kluczowy dla utrzymania silniejszych erekcji, regulacji ciśnienia krwi, poprawy krążenia i wspierania zdrowych funkcji seksualnych. Banany są również bogate w bromelinę, naturalny enzym, który stymuluje produkcję testosteronu. Choć bromelina często kojarzona jest z ananasami, banany dostarczają około dwudziestu procent zalecanego dziennego spożycia tego składnika. Według badań opublikowanych w Asian Journal of Andrology, bromelina poprawia jakość nasienia oraz zwiększa libido poprzez podniesienie poziomu testosteronu i redukcję stanów zapalnych. Banany zawierają również dopaminę, hormon poprawiający nastrój i zwiększający odczuwaną przyjemność. Niski poziom dopaminy jest powiązany z obniżonym popędem seksualnym i lękiem przed wydolnością. Spożywanie bananów w naturalny sposób podnosi poziom dopaminy, co pomaga czuć się bardziej zrelaksowanym i pewnym siebie. Dodatkowo potas zawarty w bananach relaksuje ściany naczyń krwionośnych, obniżając ciśnienie krwi i zwiększając przepływ krwi w całym organizmie, w tym w okolicach narządów płciowych.
Według American Heart Association, A H A, zwiększenie spożycia potasu może obniżyć ciśnienie skurczowe od pięciu do dziesięciu milimetrów rtęci, co znacząco poprawia krążenie. W skrócie, lepsze krążenie oznacza lepsze erekcje. Aby zwiększyć korzyści z bananów, warto spożywać je z tłuszczami zdrowymi, takimi jak migdały czy awokado. Zdrowe tłuszcze wspierają wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takich jak witamina B sześć, która reguluje poziom testosteronu i poprawia wytrzymałość organizmu. Podsumowanie. Jajka, kawa i banany to nie tylko smaczne, ale także niezwykle skuteczne składniki poprawiające wydolność seksualną. Badania naukowe potwierdzają ich działanie. Od poprawy krążenia i zwiększenia produkcji testosteronu po redukcję lęku, czynniki, które w zaledwie dziesięć minut mogą zapewnić silniejsze erekcje. Aby maksymalnie wykorzystać ich właściwości, można je połączyć w prosty koktajl. Wymieszaj surowe jajko, filiżankę zaparzonej kawy i banana, by stworzyć potężny, naturalny napój. Dla lepszego smaku dodaj łyżeczkę miodu, który dostarczy dodatkowej energii. Spożycie tego napoju trzydzieści minut przed aktywnością seksualną może przynieść znakomite efekty. Pijąc go rano, zyskasz również energię na cały dzień.